Rozwiała się mgła i już wszystko będzie dobrze Bo znalazłem to niespodziewane uczucie gorące Uzależniam się od Ciebie coraz mocniej Kocham nieprzytomnie, namiętnie, najprościej Strumień uczuć, który bije dziś z naszego wnętrza Czuję się jak w burze z nami szczęścia Jakbym się najadł eksta w swoim życiu najbardziej I przeglądał razem z Tobą w magicznym zwierciadle aktem wytyczymy nową przestrzeń Szalone noce, połączenie westchnień Wspólnie otwarte, tajemne przejścia Wiem, że twoje miejsce jest w moich objęciach Czy ciepło, czy zimno komedia, czy horror na taką odległość, by móc ciebie dotknąć, chcę pozostać zawsze i nie mam już obaw Oddaję swe serce, więc chodź, zostań, zobacz